Wziąłeś tego bundla czy samy skin?
No nie stać mnie było. Kupiłem tylko skina, bo miałem 1500 fałdolcy. Zaczynam się martwić, że koronawirus to nie będzie nasze największe zmartwienie. Że będą większe. Czyli tak, musimy polecieć tu, wybrać jakiekolwiek auto i jechać na przyjemny park. Po drodze mamy ten. Fajnie by było, jakby to była terenówka. Bo to nie ma...
Ścigamy się? <laughs>
No ale wiesz, że tam się mało samochodów respi, tyle co na parkingu.
No wiem. Ale dwa mogą być.
Więc może być jeszcze tak, że będziemy... No ale wiesz, że musimy mieć jeszcze paliwo na to, więc trzeba ogarnąć to. Gościu, to nie jest mała przejażdżka. Po drodze jest tylko jedna stacja benzynowa i dwa przystanki autobusowe. Przez to, że masz katar, nie umiem zidentyfikować, czy ty wzdychasz z zażenowania, z nerwów, czy po prostu bo ci się ciężko oddycha.
Nie, bo mi się ciężko oddycha.
Wybacz, ale po prostu mam tatę, który też wzdycha bardzo często i nie umiem określić, czy jest zły na mnie. O, to ja biorę tę terenówkę. <clears throat>
Ja biorę tą terenówkę.
Kurde, nie ma tutaj tego paliwa. Okaże się, że jeszcze masz więcej paliwa niż ja.
Ile masz procent?
Pełny. <laughs> Czy prawie pełny. Czekaj.
A zaczęło ci się? Odliczanie czy coś?
Nie no, ma tylko przejechać.
Ty. Ciekawe, czy się teraz tankuje, bo ja jadę i jednocześnie chyba się nie tankowało. <laughs> A, tu się biją.
Naszym celem jest naleśnik, pamiętaj. Tak, mój aim. Jeszcze z tyłu mamy plecy jak coś.
Tak?
Próbuję zlokalizować, który jest ten nasz.
Zabić wszystkich trzeba.
O!
O, ktoś tam go zabił.
<laughs>
Dobrze.
Czekaj, no nie wychylaj się tak.
Ja i tak nie mam broni. Mówiłem.
Czyli tutaj już wszyscy padli. O, miał M-kę lepszą ode mnie. Nie mam maców, jestem nagi, jestem nagi, jestem nagi. Ej, tutaj jedzie samochód. Ty, bo nam cel ucieka.
To jest nasz cel?
No. <laughs> O Jezu.
<laughs>
Gdzie jest? Chodzi?
Tam.
Żyje?
Tak.
Masz snajpę przecież. To ja od boku podlecę. Chyba też użył. Bartik cały czas gnębi mnie. O, jest tam, przy samochodzie.
Tak.
Kewa nie ma ten na dole.
Dostał za 105 kolega. Ach. Schował się.
No kurna, no mam mało maców i ja wszystkie straciłem. Jeszcze na górę wejść nie mogę. Ja ich od tyłu idę. Co to za nick?
Leży jeden. Master Chief.
Jest. Naszym jest Yukio, czy jak to tam? Gdzie jest ta druga?
A gdzie ona jest?
Przeszukać trzeba.
To idę. Poczekaj!
No kurde gościu, to chodź szybko!
O kurde, co uciekła?
Bo w piasek weszła. Spokojnie, nam tu nie śpieszy. Ty dalej ma kewa, no.
Gdzie? W budynku?
Ta.
Użyła tego.
Niedaleko tu jest. No chodź.
Tylko mamy też ludzi po prawej.
Dobra tam. Ona nie ma życia już.
Tak, to zauważyłem. Ale ma potki.
Dobra, idę po jej itemy. Spoko, ja się poświęcę trochę życia, wezmę te poty. To wszystko. Wcale to nie było dlatego, że nie mam amunicji. Gdzie mówisz, że mamy typów?
Tu.
To ja nie mam amunicji do M-ki, masz może?
To czekaj. Halo? Mam 40. Co? Nic, nic. W sensie to. Nie jeszcze.
No we mnie oczywiście, no bo w kogo?
Nie, póki co nie.
Peter, dawaj w piasek i uciekamy.
Siedzę. Nie no, gram. Lepiej jest.
Osiorbko. A, no kurwa, no.
No, hej!
Dobra, ja dopłynę, spokojnie. Jestem cięższym celem. Dobra, żartowałem.
Tak.
Nie strzelałem do ciebie. Nie do mnie.
Za plecami mamy ludzi. Ja się muszę podleczyć. Aha. Tu mamy w ogóle na stacji. A gdzie jedziesz?
Żeby myśleli, że spyliłem.
Dobra, mieli coś do leczenia.
Tak.
Jestem pusty. Tu masz potki, jakbyś chciał.
Aj, z przodu i z tyłu. Z przodu i z tyłu.
Zawsze coś.